Cześć! Dzisiaj będę przyciemniał szyby nową folią, folią, która ma dożywotnią gwarancję. Możecie ją dostać w Safex Polska. A zaraz zobaczymy, jak to należy robić poprawnie, żebyś miał dożywotnią gwarancję na folię do Twojego samochodu. W metodzie bezinwazyjnej używamy nożyków ze specjalnymi ostrzami, które nie rysują nam Twojej szyby. Folia jest obkurczona, przygotowana do montażu, więc zaczynamy ją aplikować. Szyba doskonale przyciemniona. Aby nie uszkodzić samochodu, wszelkiego rodzaju cięcia dokonywane są na lustrze, a nie na samochodzie. Za wyjątkiem tylnej szyby, gdzie używamy specjalnych nożyków do cięcia na szkle.
I tak właśnie się przyciemnia szyby metodą bezinwazyjną. Nie zdejmując boczków, nie zdejmując, nie demontując yy, po prostu na samochodzie. Twój samochód zasługuje na najwyższą jakość, dlatego dostajesz według mnie najlepsze folie, które kupisz w Safexie i ode mnie dostajesz dożywotnią gwarancję. Zapraszamy.